Już po raz jedenasty ruszamy z Nowotarskiego Rynku w cudownym, wspaniałym Marszu Nadziei. Od dwa tysiące dziesiątego finał akcji jest. Początkowo było to w szkole muzycznej albo w MOK-u, robiliśmy to sami. Był to ogrom pracy, e, wyrzeczeń, e, organizacji i tak dalej. Od wielu lat już mamy koło siebie ludzi dobrej woli. E, Tutaj przedstawię pani prezes Renia Ziębla-Pitra, tu jest nasza Krysia Fąfrowicz, która jest koordynatorem akcji Pola Nadziei. Wojtek e, Korczak, który od dwa tysiące dwunastego jest najbliżej chorych, bo to właśnie w tym momencie na rehabilitację u najbliżej chorych, m-, najciężej chorych my to, te pieniążki w całości przekazujemy. I jest z nami ksiądz Michał, który, Michał Dziedzic z parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa i z Liceum Goszczyńskiego, bo dzięki Goszczyńskiemu po raz jedenasty rusza marsz i jest przepiękny koncert w Miejskim Centrum Kultury.
Akcja Pola Nadziei jest przeznaczona do pomocy osobom już leżącym. To jest praktycznie pomoc hospicyjna. Finansujemy z pieniążków, które zbieramy, rehabilitację. Mamy dwóch rehabilitantów, którzy docierają do naszych potencjalnych podopiecznych. Jak to Wojtek mówi, jeżeli przychodzi i potencjalny podopieczny otwiera mu drzwi, to nie jest nasze miejsce. My docieramy już do osób tak praktycznie bardzo obłożnie chorych i nieraz y, osób, które są u kresu swojego życia. Współpracujemy z wieloma szkołami z powiatu nowotarskiego, tatrzańskiego.
Szkolny wolontariat przy Liceum imieniem Seweryna Goszczyńskiego w Nowym Targu już po raz jedenasty włącza się w organizację tego pięknego finału akcji Pól Nadziei, a konkretnie nasi wolontariusze ogarniają, pomagają w organizacji całości, a nasi uczniowie i absolwenci przygotowują przepiękny koncert, który będzie zakończeniem dzisiejszego pochodu w Miejskim Centrum Kultury. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich.
Mam przyjemność współpracować z fundacją już od dwa tysiące trzynastego roku. Jestem tą osobą, która jest na, że tak powiem, na, na takim czele piramidy. Wszystkie te osoby tutaj zgromadzone, ci wolontariusze, te szkoły, zbierają pieniążki na to, aby między innymi ja mógł trafić do osób najbardziej potrzebujących. Fundacja Adama Vorwy świadczy bezpłatne usługi rehabilitacji dla osób naprawdę bardzo ciężko chorych, do tych, którzy nie mogą wyjść z domu. Nasz teren, do którego jeżdżę czy jeździłem, odnosi w sumie całe Podhale, od Nowego Targu, Ostrowsko, Waksmund, Kluszkowce, Sromowce, Nowa Biała, Raba Wyżna, Pieniążkowice, więc są to faktycznie dosyć obszerne tereny. Średnio jestem około, e, około raz w roku, raz na półtora roku jestem u, u, u tych podopiecznych, bo podopiecznych jest dosyć sporo, około czterdziestu w ciągu roku. Mówię, są to głównie osoby właśnie leżące, osoby na wózkach, przekre-, prze-, zakres wieku od, od dziewiętnastu do, do dziewięćdziesięciu pięciu lat.
Myślę, że chyba takie najważniejsze informacje. Także jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy angażują się w akcję Pola Nadziei, głównie młodzieży, której nie znam, i, no i wszystkim tym, którzy koordynują tą, tą akcję, bo warto pomagać.
To jest uznanie właściwie dla nich, nie dla mnie, ani nie dla nas, tylko dla wolontariuszy, dla szkół, jakie oni wkładają w to serce, jak ile wkładają pracy yy, koordynatorzy, nauczyciele, że zachęcają te dzieci, bo często te dzieci teraz no, troszeczkę odbijają od tego tematu, ale bardzo, bardzo nauczyciele tutaj e, pracują e, nad tym tematem. Także bardzo dziękuję i tym wszystkim dzieciakom, które są tak życzliwe, tak uśmiechnięte, tak, tak szczere w tym wszystkim, że aż serce rośnie i, i fajnie jest współpracować z tym wszystkim. Fajnie jest zrobić te Pola Nadziei.